Została czczona jako ikona władzy, mody i buntu, ale przez większość swojego życia Cher kryła ból pod blaskiem cekinów. Dziś, w wieku 79 lat, w końcu wypowiada się z brutalną szczerością. O Sony, macierzyństwie, chorobie, która niemal ją zabiła, kontroli, zdradzie i samotności za kulisami. W dokumentach sądowych, wywiadach i swojej nadchodzącej autobiografii, Cher nie unika już trudnych pytań. To, co dziś przyznaje, to wszystko, co podejrzewaliśmy i znacznie więcej niż wiedzieliśmy. Dzieciństwo wypełnione niestabilnością, strachem i ciszą. Życie Cher nie zaczynało się w blasku reflektorów. Zaczęło się w pęknięciu. Urodziła się jako Cheryl Sarkisian Lapier w 1946 roku w El Centro w Kalifornii. Jej matka, Georgia Holt, miała wtedy zaledwie 19 lat. Była początkującą piosenkarką i okazjonalną aktorką. Gdy poznała Johna Sarkisiana, amerykańsko-armeńskiego kierowcę ciężarówki o brawurowym uroku i wyglądzie gwiazdy filmowej, gdy pracowała w sklepie z pączkami w Fresno. Kilka tygodni po spotkaniu, Georgia poślubiła Johna podczas szybkiej ceremonii w Reno. Decyzja, której niemal od razu żałowała. Holt przyznaje, że opuściła Johna dzień po ślubie, zanim została przekonana do spróbowania przez 3 miesiące. W tym czasie zaszła w ciążę. Cher przyszła na świat niespełna rok później, a gdy miała 10 miesięcy, jej rodzice już byli po rozwodzie. John Sarkisian niemal całkowicie zniknął z życia Cher, pojawiając się tylko przelotnie w jej młodości, nigdy nie ustanawiając stabilnej i znaczącej obecności. Walczył z uzależnieniami od narkotyków i hazardu i według Cher miał pewną skłonność do kradzieży. Od niego pochodziła jej spuścizna, ale niewiele więcej. Lata 50. były cyklem zawirowań. Georgia wielokrotnie się żeniła i rozwodziła, 7 małżeństw ogółem, w tym 2 z Sarkisianem, w epoce patriarchalnej, gdy rozwód był skandaliczny, a samotne matki były napiętnowane. Każdy nowy partner oznaczał nowy adres. W wieku 6 lat Cher mieszkała już w pół tuzinie domów. Spędzała długie okresy u dziadków, podczas gdy Georgia kontynuowała poszukiwania okazji aktorskich w Los Angeles lub próbowała zarobić na życie, śpiewając w małych klubach. Niestabilność finansowa była stała. Były chwile, gdy rodzina miała zaledwie co jeść. W 1948 roku, gdy Cher miała zaledwie 2 lata, Georgia musiała podjąć najbardziej bolesną decyzję w swoim młodym macierzyństwie. Bez pracy i niezdolna do opłacenia czynszu, tymczasowo oddała Cher do katolickiego sierocińca w Los Angeles. Georgia odwiedzała córkę codziennie, ale była bezsilna, by ją zabrać do domu.
Powiedziała mi, że będzie mnie odwiedzać każdego dnia, i to robiła, opowiadała później Cher w wywiadzie dla USA Today. Ale płakałam, a ona też płakała. To było okropne. Nie miała mocy, by mnie zabrać. Nie miała pracy ani pieniędzy. To wspomnienie, bycie pozostawioną, nawet przez jedyną osobę, która naprawdę ją kochała, wbiło się w emocjonalne DNA Cher. Nigdy tego nie zapomniała. W wieku 9 lat nadszedł kolejny druzgocący rozdział. Trzeci mąż Georgii, John Southall, mężczyzna, którego Cher później nazwie swoim prawdziwym ojcem, również zniknął. Ich związek, naznaczony konfliktami i gwałtownymi kłótniami, zakończył się rozwodem. Southall był muzykiem i aktorem i przez kilka lat wnosił namiastkę struktury. Ale jak inni, nie pozostał. W 1955 roku Cher znów mieszkała w Los Angeles, często otoczona przez pełnych nadziei artystów i zmagających się wykonawców, z których żaden nie wydawał się mieć stabilności finansowej ani życiowej. Permanencję. Później będzie opisywać swoją młodość jako gwałtownie przechodzącą między dwoma skrajnościami. Pewnego tygodnia ona i jej przyrodnia siostra Jorgan dzieliły łóżko w tanim mieszkaniu, przeżywając na konserwowanych fasolkach. Następnego mogła mieszkać w Beverly Hills, u jednego z chłopaków lub tymczasowych mężów Georgii. Cher powie kiedyś, że w wieku 10 lat już nauczyła się brutalnej lekcji. Żaden mężczyzna nie jest wieczny, żaden dom nie jest stały i jedyną rzeczą, na której naprawdę można polegać, jest własna zdolność do przetrwania. Przepaść nie była tylko finansowa, była również emocjonalna. Nigdy nie było wystarczająco dużo stałości, nigdy wystarczająco dużo komfortu. Pamiętam, jak chodziłam do szkoły z gumkami wokół butów, żeby trzymały się podeszwy, powiedziała Vanity Fair w 2010 roku. Wstydziłam się swoich ubrań. Moja mama mówiła, na miłość boską Cher, nie stać nas na buty, przestań. A jednak ta sama dziewczynka z dziurawymi butami ćwiczyła podpisywanie autografów w wieku 12 lat. Pragnienie bycia znaną, uwielbianą, bycia kimś nie wynikało z ego. Wynikało z przetrwania. I co wiele osób nigdy nie rozumiało, dopóki sama nie przyznała tego po latach, to, że siła Cher, jej buntowniczy styl, jej odrzucenie przynależności do mężczyzny czy systemu, nie wynikało z celebryctwa. Pochodziło od dziecka, które kiedyś płakało w korytarzu katolickiego sierocińca, czekając na swoją matkę. Pod koniec lat 50., u progu dojrzewania, Cher już wykuła wewnętrzną zbroję. Zrozumiała, że charyzma może ją ochronić, że bunt może odwrócić uwagę od biedy, a urok, jakiego kiedyś używał jej ojciec, może stać się osobną walutą.
Ale pod tym wszystkim, wciąż była tą małą dziewczynką, która czekała, aż ktoś po nią przyjdzie. Jej kariera była zarówno ucieczką, jak i polem bitwy. Kariera Cher zawsze była opisywana jako ciągłe odradzanie się. Ale ponowne odkrywanie nigdy nie było strategią, było koniecznością. Nie goniła za trendami, próbowała przetrwać. Po opuszczeniu szkoły średniej po pierwszej klasie z powodu niezdiagnozowanej dysleksji i głębokiej frustracji wynikającej z trudności szkolnych, wyprowadziła się do Los Angeles w wieku 16 lat. Tam spotkała Sonny'ego Bono, 27-letniego człowieka z branży muzycznej związanego z producentem Philem Spectorem. To, co zaczęło się jako profesjonalne układanie, szybko stało się okazją. I pułapką. Pod kierunkiem Sonny'ego, Cher weszła do studia i wydała swoje pierwsze single pod nazwą Bonnie Jo Mason. Były to porażki, ale gdy przyjęli nazwę Sonny and Cher, wszystko się zmieniło. W 1965 roku I Got You Babe osiągnęło pierwsze miejsce na listach przebojów. Cher miała zaledwie 19 lat. Stała się sławna z dnia na dzień. Lata 60. minęły w wirze sukcesów i występów telewizyjnych. Jej niski, głęboki głos wyróżniał się w świecie zdominowanym przez falsety i zespoły dziewczęce. Była mroczna, fajna, zauważalnie inna. Ale za kulisami jej autonomia się kruszyła. Sonny kontrolował kontrakty, wizerunek, aż do tego, jak się ubierała. Nie chciał, żebym dorosła ani żebym miała jakąkolwiek wolność, powie później w wywiadzie dla Parade. Pracowaliśmy więcej niż żyliśmy. W 1971 roku uruchomił The Sonny and Cher Comedy Hour, wielki sukces, jeśli chodzi o widownię. Ich chemia była niezaprzeczalna, ale to nie było małżeństwo ego, ani na scenie, ani poza kamerą. Sonny posiadał 95% Cher Enterprise. Ona miała sławę, on miał pieniądze. Kiedy ostatecznie rozwiedli się w 1975 roku, Cher odeszła z ledwie czymś więcej niż swoim nazwiskiem. I jeszcze musiała o nie walczyć. W kolejnych latach zgubiła się w przemyśle muzycznym. Albumy takie jak Stars i Cherished zakończyły się niepowodzeniami w klasyfikację. Jej próba kierowania zespołem rockowym, Black Rose, dezorientuje publiczność. Następnie, w 1982 roku, Robert Altman wybiera ją do Come Back to the Five and Dime, Jimmy Dean, Jimmy Dean. Wszystko się zmienia. Mike Nichols widzi ją na scenie i proponuje jej rolę w Silkwood. Cher otrzymuje swoją pierwszą nominację do Oscara. W 1987 roku zdobywa Oscara dla najlepszej aktorki za Wpływ Księżyca.
W 1989 roku powraca na szczyt Billboardu z If I Could Turn Back Time. Jej taneczny przebój Believe z 1998 roku czyni ją jedyną artystką, która zdobyła numery 1 na listach przebojów w 6 różnych dekadach. Te małżeństwa były ranami, które nigdy się całkowicie nie zagoiły. Z zewnątrz, Sonny i Cher wydają się być jednym z najmocniejszych partnerstw w amerykańskiej kulturze pop. Pod koniec lat 60. i na początku lat 70. byli wszędzie. Płyty na szczycie list przebojów, telewizja w prime time, wyprzedane spektakle. Tego, czego publiczność nie widziała, to jak bardzo związek stał się nieproporcjonalny za zamkniętymi drzwiami. Cher spotyka Sonny Bono w 1963 roku, gdy ma 16 lat i właśnie przyjechała do Los Angeles. On ma 27 lat i jest już związany z producentami, studiami i szefami wytwórni płytowych. Na początku oferuje jej strukturę i dostęp. Szybko jednak ta struktura zamienia się w kontrolę. Sonny nie tylko zarządza karierą Cher, ale koncentruje swoją władzę na prawie każdym aspekcie jej życia. Zniechęca ją do uczestnictwa w zajęciach aktorskich, opiera się każdej próbie niezależności i nalega, aby wszystkie decyzje zawodowe przechodziły przez niego. Finansowo różnica jest ogromna. Sonny zakłada Cher Enterprises w taki sposób, że posiada 95% firmy, pozostałe 5% przypada ich prawnikowi. Cher, mimo że jest twarzą i siłą napędową marki, nie posiada prawie nic. Od 1971 roku, z uruchomieniem The Sonny and Cher Comedy Hour, obciążenie pracą się nasila. Cher później powie, że pracowała więcej niż żyła. Publicznie wymiany i zażyłość wydają się lekkie i zabawne. Prywatnie uczy się kontrolować ton, słowa, a nawet emocje. W swojej autobiografii opisuje, jak przetrwała dzięki kompartmentalizacji, tłumiąc swoje niezadowolenie, by utrzymać maszynę w ruchu. Niewierności Sonny są stałe i jawne. Nie zaprzecza im, trywializuje je. Z czasem Cher zaczyna czuć się mniej jak partnerka, a bardziej jak zasób. W 1972 roku kryzys psychologiczny osiąga punkt kulminacyjny. Podczas występu w Las Vegas, Cher wychodzi na balkon hotelowego apartamentu i poważnie zastanawia się nad skokiem. Później napisze, że stała tam na krawędzi, patrząc w dół, świadoma, jak łatwo mogłaby zniknąć. Powstrzymuje ją nie nadzieja, ale obowiązek. Jej dziecko Chaz, matka, siostra. Myśl, że inni mogą naśladować jej czyn, zmusza ją do powrotu do wnętrza. Ale impuls nie znika. Przyzna później, że te myśli wracały wielokrotnie w kolejnych miesiącach. Gdy Cher w końcu składa wniosek o rozwód, reakcja, którą otrzymuje, ujawnia, jak bardzo małżeństwo stało się wypaczone. Dzwonek. Lata później powie jej, że po kłótni krótko myślał o wyrzuceniu jej z tego samego balkonu, żartując, że mógłby tłumaczyć się szaleństwem, odsiedzieć krótki wyrok i wrócić z kontraktem na książkę.
Ta uwaga nie brzmi jak żart, ale jak potwierdzenie. Cher później powie, że nigdy nie wierzyła, że naprawdę by to zrobił. Ale sam fakt, że taka myśl mu przemknęła przez głowę, odzwierciedlał jej własną desperację w tamtym czasie. Rozwód w 1975 roku jest finansowo wyniszczający. Sonny wychodzi z niego bogaty i prawnie chroniony. Cher natomiast pozostaje związana kontraktami, których nigdy w pełni nie rozumiała, zmuszona do odbudowania swojej kariery, jednocześnie uwalniając się z systemu stworzonego bez jej zgody. A jednak w latach, które następują, przebacza mu. Nie dlatego, że szkody były minimalne, ale dlatego, że potrzebowała emocjonalnie przetrwać bez noszenia w sobie permanentnej złości. Kilka dni po sfinalizowaniu rozwodu, Cher poślubia Grega Allmana, lidera grupy The Allman Brothers Jafia. Decyzja jest impulsywna i podyktowana emocjami, podjęta w czerwcu 1975 roku po latach niestabilności. 9 dni później składa wniosek o rozwód. Już ich pierwsza randka zapowiedziała przyszłość. Allman znika, by zażywać heroinę i traci przytomność. Uzależnienie nie jest fazą, to środowisko. Miesiąc później Cher wycofuje wniosek z nadziei, lojalności i dlatego, że takie schematy są jej znane. Ciąża nie stabilizuje związku. Allman trafia na odwyk, nawraca i oscyluje między paranoją a nadużywaniem substancji. Cher będzie później wspominać noc, kiedy był przekonany, że uzbrojeni mężczyźni ukrywają się w ich ogrodzie. Ten moment uświadamia jej granice wytrzymałości. Wie, że nie może wychowywać dzieci w atmosferze rządzonej przez uzależnienie i strach. Małżeństwo kończy się definitywnie w 1978 roku, zostawiając ją z dwójką dzieci i nowym upadkiem za sobą. Gdy Gregg Allman umiera na raka wątroby w 2017 roku, reakcja Cher jest krótka i pozbawiona ozdób. Słowa są niemożliwe. Żałoba nie jest ani prosta, ani nostalgiczna. Kochała go głęboko, ale miłość nigdy nie przyszła bez zagrożenia. Jego odejście otwiera rany, które nigdy się całkiem nie zagoiły. W miarę upływu kolejnych dekad, życie uczuciowe Cher ewoluuje. Spotyka się z młodszymi mężczyznami, Robem Kamiettą, Tomem Cruise'em, Valem Kilmerem, intensywne, ale krótkotrwałe związki. Żaden z nich nie niesie oczekiwań trwałości. W 2022 roku, mając 76 lat, potwierdza publicznie związek z muzycznym menedżerem Aleksandrem Edwardsem, młodszym o blisko 40 lat. Reakcje negatywne są natychmiastowe. Cher pozostaje obojętna. Miłość nie zna matematyki, pisze. Po dekadach kontroli, uzależnienia i przetrwania, nie czuje się już zobowiązana tłumaczyć swoich wyborów. Złożona droga Cher jako matki kariera Cher, obejmująca kilka dekad w świecie rozrywki, często pozostawiała niewiele miejsca na stabilność rodzinną.
A jej dzieci, zwłaszcza Elijah Blue Allman, poniosły ciężar tego braku równowagi. Urodzony w 1976 roku, w samym sercu burzliwego małżeństwa z Gregiem Allmanem, dzieciństwo Elijah kształtowało się w niestabilnym i nieprzewidywalnym środowisku. Według jego własnych relacji, został wysłany do internatu już w wieku 7 lat. Decyzję tę odebrał nie jako ochronę, ale jako odrzucenie. W kilku wywiadach opowiadał, że zaczął eksperymentować z narkotykami już w wieku 11 lat i czuł się emocjonalnie odcięty od matki w najwrażliwszych latach swojego życia. Zacząłem się narkotyzować bardzo wcześnie, bo próbowałem wypełnić pustkę, wyznał w programie Entertainment Tonight w 2014 roku. To odcięcie pochodziło z góry. Napięcie utrzymywało się długo po dzieciństwie. Mimo okresów zbliżenia, zwłaszcza gdy Cher wspierała małżeństwo Elijah z Marią Angelą N. G. King w 2013 roku, relacja pozostawała krucha. We wrześniu 2023 roku sytuacja się pogarsza, gdy Cher składa dokumenty sądowe z wnioskiem o mięsę. Na początku nie radziłam sobie zbyt dobrze. Opisała swoją reakcję jako mieszankę smutku i zamieszania, nie z powodu dezaprobaty, lecz ze strachu przed utratą tożsamości, którą zawsze utożsamiała ze swoim dzieckiem. Z czasem, dzięki terapii i nauce, Cher w pełni poparła przemianę Haza i stała się jedną z jego najzagorzalszych sojuszniczek, uczestnicząc w wydarzeniach i doceniając jego zaangażowanie w działania społeczne. Przyznała jednak, że to opóźnienie poczuła się winna, że początkowo nie wspierała Haza i głęboko tego żałuje. Dla Cher te dwa bardzo różne doświadczenia rodzicielskie odzwierciedlają szerszą prawdę, którą ostatecznie zaakceptowała. Jej odporność, niezbędna do przetrwania w showbiznesie i życiu osobistym, czasami odbywała się kosztem jej emocjonalnej dostępności. To nie jest obwinianie, lecz spuścizna. I dziś ta spuścizna nie jest mierzona tylko nagrodami Grammy czy wynikami kasowymi, ale także w spojrzeniach dzieci, które dorastały w jej cieniu. Jak choroba i strata mogły niemal zakończyć karierę Cher? W szczytowym momencie sukcesu filmowego pod koniec lat 80., tuż po zdobyciu Oscara za Moonstruck w 1988 roku, ciało Cher zaczęło zawodzić. To, co początkowo było ogólnym zmęczeniem, szybko przerodziło się w serię wyniszczających kryzysów zdrowotnych. Zdiagnozowano u niej wirusa Epstein-Barr, przewlekłą infekcję, która była jeszcze słabo zrozumiana w tamtym czasie, wywołującą ekstremalne zmęczenie, nawracające infekcje i poważne osłabienie układu odpornościowego. Wirus wywołał serię chorób wtórnych, w tym zespół chronicznego zmęczenia i wielokrotne zapalenie płuc.
W tym okresie wirus Epstein-Barr był często wyszydzany jako grypa yupie, a wiele osób w branży wątpiło w rzeczywistość jej choroby, zmuszając ją do walki nie tylko z objawami, ale także z piętnem, które je otaczało. Cher pozostawała przykuta do łóżka przez długie okresy, czasami przez całe tygodnie. Odwołała kilka projektów, odmówiła ról głównych i zobaczyła, jak jej kariera filmowa utyka. Co powinno być triumfalnym krokiem w jej sukcesie crossover, stało się przedłużoną przerwą. Lata później opisze ten czas jako jeden z najciemniejszych w swoim życiu. Były chwile, kiedy myślałam, że umrę, powiedziała w wywiadzie w 1991 roku. Fizycznemu cierpieniu towarzyszyła głęboka izolacja emocjonalna. Choć czasami pojawiała się publicznie, by uniknąć spekulacji, prywatnie toczyła długą i niewidzialną walkę, która odbierała jej energię, ambicje i, przez pewien czas, samą tożsamość jako artystki. Potem, w 1998 roku, pojawił się nieoczekiwany emocjonalny wstrząs. Sonny Bono, jej były mąż i dawny partner artystyczny, zginął w wypadku narciarskim w South Lake Tahoe w Kalifornii. Pomimo długiej i skomplikowanej historii, naznaczonej zdradą, manipulacją i bólem, Cher nie tylko uczestniczy w pogrzebie, ale wygłasza publiczne przemówienie transmitowane na żywo w telewizji. Stojąc obok jego trumny, mówi bez ironii i goryczy. Określa Sonny'ego jako niezapomnianą postać. Przyznaje to, czego wielu nigdy by nie wyobrażało sobie usłyszeć z jej ust. Bez niego nigdy nie byłoby Sonny and Cher. Przyznaje, że to Sonny wierzył w nią, kształtował jej wizerunek na początku kariery i dał jej platformę. W ten sposób wykazuje się rzadką w kulturze celebrytów łaską, wybierając zapamiętanie jego wpływu, a nie błędów. Ale to nie tylko akt przebaczenia. To także sposób na odzyskanie swojej historii na własnych warunkach. Dziś, mając 79 lat, Cher jest bardziej szczera niż kiedykolwiek w kwestii sił, które ją ukształtowały, zarówno publicznie, jak i prywatnie. W ostatnich wywiadach i w książce The Memoirs Part I redefiniuje pojęcie siły, nie jako czegoś wrodzonego, ale jako produktu traumy. Jej odporność, jak wyjaśnia, nie pochodzi z emancypacji, ale z konieczności. Pewność siebie, którą przypisują jej fani, nie narodziła się z wiary w siebie, lecz z przetrwania. Nie stałam się Cher, ponieważ myślałam, że jestem wyjątkowa, pisze. Stała się Cher, ponieważ nie miałam wyboru. To wyznanie zmienia dekady publicznej percepcji. Jej błyszczące stroje, mocny głos i śmiałe przemiany nie były jedynie wyrazem ego lub sztuki, ale tarczą. Ochroną przed światem, który zbyt często próbował ją zdefiniować, kontrolować czy umniejszać. Ta sama branża, która kiedyś nazywała ją zwykłą piosenkarką lub podwładną Sonny, w końcu uznała ją za legendę. Jednak koszt fizyczny, emocjonalny i duchowy to coś, co zaczyna dopiero niedawno w pełni rozumieć.
Zbudowała imperium z bólu, zamieniła porzucenie na ambicje, kontrolę na niezależność, smutek na muzykę. Dziś, mając 79 lat, Cher nie ukrywa się już zaciętymi ripostami czy cekinami. Przyznaje się do samotności, traum, żalów. I do tego, że przetrwanie często oznaczało milczenie. Ale teraz, gdy wreszcie mówi, pojawiają się prawdziwe pytania. Czy kiedykolwiek naprawdę wybaczyła Sony? Czy po prostu nauczyła się żyć z tym, co jej zabrano? Czy jej dzieci czuły jej miłość poza sławą, czy jedynie dystans, który stworzyła? Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie polubić, zasubskrybować i włączyć powiadomień, aby odkrywać kolejne historie zza reflektorów.